Powszechnie uznawani jesteśmy jako zwycięzcy. To wczoraj w Warszawie cały czas mówili dziennikarze, mówili mi koledzy samorządowcy. Właściwie gratulacje składali, zanim komisja selekcyjna zakomunikowała te wyniki. Wszyscy byli przekonani, że wygra Lublin.
Z werdyktem nie powinno się dyskutować. Przegrać trzeba umieć, także po męsku. Ale bardzo się cieszę, że na sali jest pan dyrektor Zygmunt Nasalski, dyrektor Muzeum Lubelskiego. Panie dyrektorze, ja myślę, że nie pogniewa się pan, jeśli podejmę taką decyzję, że ten stół, taki symboliczny i historyczny, który ma pan w muzeum, tam na parterze z odciśniętą czarcią łapą, wstawimy do tej oranżerii w Łazienkach jako symbol sprawiedliwych sądów. Dziękuję bardzo.
Pewnie jest tu na sali oprócz mnie wiele osób, które uważają, że to my powinniśmy być Europejską Stolicą Kultury. Co nam pozostaje? No pozostaje nam być.
W tej chwili, skoro nie dano nam tego instrumentu, nie dano nam tej szansy, musimy to zrobić bez tego. Nie mamy innego wyjścia. I ja jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to zrobić, jesteśmy w stanie to osiągnąć.
Dałem się wciągnąć w ten proces zmieniania Lublina i muszę powiedzieć, że jest mi z tym niezwykle dobrze. My się czujemy dzisiaj właśnie chyba jako ci zwycięzcy, dlatego że możemy określić sobie tę wspólną drogę w sposób wiarygodny dla siebie. Wartością tak naprawdę tego, co zostało przez te 3 lata stworzone, są ludzie. I oni zostają w Lublinie i oni mogą dla Lublina pracować. I my chcemy ten program realizować z tymi ludźmi, którzy ten program stworzyli.
2016 zamieniamy na 2017, realizujemy ten program, ten projekt, mamy 700 lat miasta Lublina, zrobimy to razem, zrobimy to najlepiej jak potrafimy w ramach 700-lecia, 16 zmieniamy na 17 i tyle, i mamy co robić.
To było, proszę Państwa, ostatnie słowo.
Do pracy.